Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie. Przy okazji też jeszcze wytłumaczę Wam, że te świece, które były obok, one pokazują nam, że właśnie jesteśmy teraz właśnie przy tym stole, stole Słowa Bożego. Za chwilę będziemy także przy stole Eucharystii i tutaj będziemy także, tak jak z tego stołu bierzemy Słowo Boże i rozważamy, tak samo z tego stołu po raz pierwszy będziecie uczestniczyć, nie tylko będziecie widzieć, patrzeć, oglądać, ale będziecie mogli wziąć z tego stołu prawdziwe ciało i prawdziwą krew Pana Jezusa pod postacią chleba. A gdybyśmy wszystko zapomnieli, to musimy pamiętać, że... Ale głośno. I Bóg jest miłością. Bóg nas kocha i Bóg jest miłością. Ale ci, którzy są tam z tyłu, nie słyszeli tego. No, więc proszę bardzo, mówimy głośno. Jaka jest najważniejsza prawda naszej wiary? I że jest? Czy ostatnie rzędy słyszały, czy nie słyszały? Czy musimy powtórzyć? No, kiwają głową. No to dobrze. No to nie powtarzam. Dobra. Słuchajcie, więc to jest najważniejsze i żebyśmy tego, broń Boże, nie zgubili. Pamiętajmy, bo są rozmaite teraz sytuacje takie, że a to ładny, ładny strój, a to ładna sukienka, a to ładny wianuszek, albo coś ładny jakiś, prawda, medalik. Jest wiele rzeczy takich, które mogą gdzieś nam, prawda, gdzieś nam zasłonić to, co najważniejsze. A co jest najważniejsze? No właśnie, to, że Bóg nas kocha i z tej miłości my jesteśmy tu i chcemy być blisko Niego. No i wracamy do Ewangelii. Najpierw pierwsza sprawa, czyli Dzieje Apostolskie. Czy było cicho, czy był huk w czasie zesłania Ducha Świętego?
Był huk.
Huk i to dość wielki. Taki wielki huk, że co się stało? Że ludzie się zlecieli, tak, ludzie się zlecieli. To jest tak, jak czasami jest, prawda, na Wilanowie, prawda, gdzieś tam na plaży jest jakiś huk, no to wszyscy lecą, prawda? Bo może jest jakiś koncert, albo coś się tam dzieje, prawda? To otóż właśnie tu było w Wieczerniku, że był jakiś huk, ludzie się zlecieli i nagle okazało się, że apostołowie, mimo że pochodzą z jakiegoś jednego kraju, mówią do rozmaitych Żydów właśnie z rozmaitych regionów świata, bo oni się zbierali przynajmniej raz w roku właśnie w Jerozolimie na Paschę i właśnie wtedy apostołowie zaczęli mówić. I okazało się, że mówią jakby do każdej osoby, bo Duch Święty jest właśnie taki dziwny, że On mówi do wszystkich nas razem, ale też mówi osobno. Co zrobić, żeby mówił Duch Święty osobno do mnie? Przede wszystkim trzeba chcieć usłyszeć. Tak jak powiedziałem wam, że do Komunii Świętej pierwszą rzeczą, żeby przyjąć Pana Jezusa, to trzeba co zrobić? No co trzeba zrobić? Otworzyć serce, no ale otworzyć też usta, prawda? No bo inaczej nie przyjmiemy, prawda? Tak samo jest z Duchem Świętym. Jeśli nie otworzysz swojego serca i nie powiesz, przyjdź Duchu Święty, ja Ciebie bardzo proszę, żebyś mi dał na przykład dar mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności, pobożności, bojaźni Bożej, no to jeżeli ja go nie poproszę, on się nie będzie wpychał. Ktoś inny się wpycha i wiemy o tym doskonale, prawda? Kusi nas bez przerwy do złego. I on nas nie będzie pytał, a Duch Święty nas pyta. A wiecie dlaczego? Bo nas kocha. Dlaczego wasi rodzice podejmują czasami decyzje takie, które są dla was może niezbyt przyjemne, ale są dobre? Dlaczego?
Dlatego, że na przykład jak chcemy więcej słodyczy, to rodzice nam nie pozwalają, bo wiedzą, że to jest niezdrowe. Albo jak chcemy gdzieś pójść i rodzice nam nie pozwalają, to też nie pozwalają z jakiegoś powodu.
Z jakiegoś powodu. A czy jest to powód taki, że na przykład chcą ci zrobić na złość? No nie. Dlaczego to robią? Jaka jest motywacja? Proszę bardzo. Jaka jest motywacja rodziców?
Bo nas kochają.
No właśnie, więc pamiętajcie, drogie dzieci, i zapamiętajcie sobie na całe życie, że jeżeli wam rodzice stawiają, czy babcia, czy dziadek, czy w ogóle wasi wychowawcy, tak samo w szkole, jeżeli wam stawiają pewne wymagania, to nie dlatego, żeby was udręczyć, tylko dlatego, że was kochają. Bo jakby was nie kochali, to powiedzieli, a rób sobie co chcesz, możesz się nawet pozabijać.
Czy ktoś, kto kocha, tak powie do drugiej osoby? No właśnie. Więc zapamiętajcie to, to będzie pierwsza nauka. Druga nauka z dzisiaj to jest taka, to już troszeczkę na przyszłość. Duch Święty rozmaite daje rady. Możecie sobie wrócić. Aha, ile było tych owoców Ducha Świętego? No, proszę. 9. Zgadza się czy nie? Zgadza się, super. Czy ktoś może powiedzieć, komu się najbardziej jaki owoc Ducha Świętego podobał? Jaki owoc ci się podobał najbardziej? No? Pamiętacie może? Jaki owoc? No to dobrze, to wam powiem. Mnie się najbardziej podobał owoc dobroć. Dlatego, że kiedyś, jak właśnie zostawałem księdzem, to miałem na obrazku, tym obrazku takim kapłańskim, miałem napisane tak. Bądź dobry, dobrą drogą prowadź swoje serce. Czyli bądź dobry. I to jest właśnie ta dobroć, jeżeli będziemy słuchać Pana Boga, co jest dobrem, no to na pewno pójdziemy we właściwym kierunku. I dlatego też życzę wam tego, żebyście właśnie byli dobrymi ludźmi, dobrymi. Żebyście słuchali tego, co Pan Bóg mówi do was w waszym sercu, bo On mówi naprawdę piękne i wspaniałe rzeczy. Ale, tak jak powiedziałem, chciałbym, żebyście zapamiętali jeszcze jedną rzecz. Teraz jest trzecia klasa, niedługo będzie ósma klasa. I będziecie się zastanawiać, co mam robić, jakie liceum wybrać, jaką drogą iść. I wtedy was proszę, żebyście się modlili o dar rady. Mądrość, rozum, rada, męstwo i tak dalej. Módlcie się o dar rady, żeby Bóg, Duch Święty, podpowiedział ci, co masz robić, w jakim kierunku. Muszę wam powiedzieć, że dar rady, szczególnie właśnie po ósmej klasie, zadziałał przez moich rodziców. Ja myślałem o czymś innym, a rodzice pomyśleli właśnie w ósmej klasie o czymś zupełnie innym. I dzisiaj wiem, że ten dar rady do mnie przyszedł przez moich rodziców. Potem będzie kwestia matury, no i po maturze no też. Pomódlcie się o dar rady. Gdzie mam iść? Jakie wybrać, jaką wybrać szkołę, czy studia, czy jakieś może inne rzeczy. A może, jeżeli ktoś z was będzie widział, może zostanę siostrą zakonną, może zostanę księdzem, może zostanę mężem, żoną. Bo o to też trzeba się modlić, żeby rozeznać. Czasami niektórym się ludziom wydaje, że to normalne jest, że ktoś musi zostać mężem, żoną. Czasami może się ktoś nie nadawać do tego.
Ale jak się nie słucha Ducha Świętego i nie prosi się Go o dar rady, to czasami mogą być różne bardzo nieprzyjemne sytuacje. Więc dlatego też proszę Was, żebyście, kiedy będziecie już wybierać swoją drogę życiową, zapytajcie się o swoje powołanie, ale nie pytajcie się tylko ludzi dookoła. No słuchaj, jak uważasz? Bo może ktoś na przykład pragnąć tylko zaszczytów i na przykład chce, żebyście robili jakieś rzeczy, które nie są dobre. Więc zapytaj, przyjdź do Ducha Świętego, czyli przyjdź do Pana Boga, wyspowiadaj się, żeby mieć czyste serce, pomódl się do Ducha Świętego, jak chociażby tą modlitwą, czy będziemy się też jeszcze modlić w czasie Komunii Świętej modlitwą o Stworzycielu Duchu przyjdź. Wiecie, to jest taka modlitwa, którą wasi rodzice modlili się przed zawarciem sakramentu małżeństwa. Dlaczego? Bo prosili właśnie o światło Ducha Świętego. I dlatego też będziemy się też modlić o światło Ducha Świętego w czasie Komunii Świętej, kiedy wy będziecie przyjmować Pana Jezusa. Można zyskać to przy okazji dorosłym powiem, że to można zyskać także odpust zupełny, oczywiście pod zwykłymi warunkami, także korzystając z sakramentu pokuty. Więc o ten dar nie zapomnijcie, że Duch Święty także może ci dać i dar mądrości, ale przede wszystkim dar rady. Bo chcę wam dać do ręki nie rybę, jak się to mówi, tylko wędkę. Żebyście wiedzieli, co zrobić właśnie, kiedy będziecie dokonywać rozmaitych wyborów w swoim życiu. Więc pamiętajmy o darze rady. Niech on będzie także dla was ważny. I o tym, że przyjmujemy Pana Jezusa i że cieszymy się, to widzę to po waszych twarzach już dzisiaj, po sakramencie pokuty, nie wiem, czy wiecie, ale naprawdę twarz człowieka się zmienia. I nawet nie wiecie, jak twarz wasza teraz rozjaśniała właśnie dziś, kiedy dzisiaj przyszliście i jesteście tak bardzo, bardzo widać otwarci na to przyjście Pana Jezusa. I proszę was, żebyście takie właśnie nastawienie swoje zawsze trzymali w swoim sercu. Otwarci. Dwa słowa do dorosłych. Proszę dzieci o cierpliwość. Moi drodzy, dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii nam przypomniał o tym, że Duch Święty jest Duchem prawdy. Był taki człowiek, który zadał pytanie, cóż to jest prawda? I uciekł od tej odpowiedzi. Stał przed Panem Jezusem. Ten człowiek nazywał się Piłat. Człowiek zawsze może stanąć przed taką sytuacją w swoim życiu, że może się dowiedzieć prawdy. Jaka jest największa prawda człowieka? Ktoś może powiedzieć, no tak, bo ksiądz to wiadomo, że musi powiedzieć. Tak. Nie tylko muszę, ale i chcę powiedzieć tę najważniejszą prawdę. A jaka ona jest? Że Bóg stworzył człowieka, że Bóg odkupił go i że Bóg go umacnia w prawdzie. Możemy iść inną drogą. Możemy.
Tylko po pierwsze, ja się nie znam na tym, więc dlatego nie będę mówił na ten temat. Natomiast wiem na pewno i stoi za mną nie autorytet mój, tylko autorytet Pana Jezusa. I skoro Pan Jezus powiedział, że taka jest największa prawda o Bożej miłości, to dobrze by było tę prawdę przyjąć, a nie patrzeć, oglądać, ewentualnie tylko spojrzeć i pójść w swoją stronę. Bo za chwilę będzie właśnie Komunia Święta, będzie z tego ołtarza, będziemy mogli przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej. I Pan Jezus niejako do mnie i do ciebie mówi, bierz i jedz. Oczywiście, że możesz mu powiedzieć tak, jeszcze nie teraz. Masz do tego prawo, bo jesteś wolny. Dlaczego? Bo Bóg cię kocha i nie zmusi cię. Ale zastanów się, jakie są racje w życiu człowieka, by odrzucić Boga, który jest miłością. Czy rzeczywiście On, Bóg, człowiek, Jezus Chrystus, zasłużył na to? A jeśli ktoś mówi, że gdzieś nie po drodze mi z tą wiarą, albo gdzieś utraciłam, gdzieś coś się złego stało, no to módl się do Ducha Świętego. Niech On na nowo rozpali w tobie wiarę, nadzieję i miłość, bo każdy człowiek ochrzczony ma, tylko nie ma w formie drzewa, tylko ma w formie ziarenka. I to ziarenko trzeba ciągle podlewać modlitwą, życiem sakramentalnym. Dobrze jest wiedzieć o tym i stosować to w swoim życiu. I ostatnia rzecz. Tak jak wiecie, zwłaszcza ci, którzy już może drugie dziecko mają, to już słyszą pewnie po raz kolejny, ale będę to mówił zawsze. Pierwsze piątki miesiąca. Błagam i proszę. Jeżeli nawet, bo wiem, że niektórzy rodzice jeszcze tego nie zrobili z rozmaitych względów, nieważne. Ważne, że możecie ciągle na nowo przyjść i do Pana Jezusa dziecko przyprowadzać. Zróbcie jedną rzecz. Wymyślcie, że w przyszłym roku, tym szkolnym, pierwszy piątek miesiąca nie ma żadnego basenu angielskiego, czy tańców, czy czegokolwiek innego, tylko pierwszy piątek miesiąca to jest pierwsza spowiedź, Komunia Święta wynagradzająca. Błagam i proszę. Wiem, że tylko w ten sposób, tak, ja mogę powiedzieć, tylko w ten sposób gwarantuje nam, uwaga, nie ksiądz, gwarantuje nam Pan Jezus dobre wychowanie sumienia. A jak się wychowa dobre sumienie człowieka, to spokojnie można go rzucić w świat i świat go nie zepsuje. A on będzie przemieniał świat. Dlaczego? Bo idzie z Panem Jezusem. Niech Matka Najświętsza, Królowa Polski nas trzyma właśnie w tym dobrym postanowieniu, właśnie pierwszych piątkach miesiąca. Błagam i proszę.